A jakiś piorun, błyskawica, jakiś kurwa, nie wiem, wszystko.
Nie masz
Przepraszam.
Ten jest ogłuszony, wal tego drugiego.
Zbierasz na 80% za...
Ale ja chcę zabić tego jednego.
Nie.
Nie zapominaj, że pomagasz
Ale ten nas wali za 400.
Żyjemy w materialnym świecie, a ja jestem materialistką.
który ukrywasz swoich.
Ty, 400 życia, nie?
Nie wiem, no już sam. Mogę mu serię śmierci puścić.
No dawaj. Tylko że on w truciźnie stoi.
Okej.
<laughs>
Jak to możliwe?
Nie wiem. Ale jest przesrany. Zaatakować tamtego? Tylko że on
Wal tego maga jebanego, co stoi w kałuży.
Czemu jebanego?
Chyba musimy sobie coś wyjaśnić, czarodziej.
Bo jest jebany, bo rzuca klątwy, spowalnia, osłabia i wszystko robi.
Najwyższy czas.
Ja i moi ludzie poradzimy sobie bez
A co ma robić?
To nie było mądre.
pomocy magów, a magowie bez naszej pomocy to tylko zwierzyna
Czemu? Ogłuszyłem go.
Tak, ale teraz stoi w naelektryzowanej kałuży, do której nie będziesz mógł podejść do niego.
łowna dla straży świątynnej.
A nie,
Kogo ja
Mogę.
dobra, masz lansę.
widzę?
Geralt?
Witaj, Triss.
O, widzę, że się znacie.
Tris.
Widzę, że się bardzo dobrze znacie.
Tris.
Byłem ciekawy, czy tu trafisz, Wiedźminie.
Na zdrowie.
Przesrane.
Dziękuję.
O, w mordę. No nie, może te frajer cię walną i się leczy nawet jak wali nas.
Mówisz tak, jakbyś miał do mnie sprawę.
No nie wierzę.
Kto wie, w dzisiejszych czasach ktoś, kto nosi dwa miecze i umie zrobić z nich
Weź go gdzieś chłopie wywal stąd.
To on się wyleczy, jak go wywalę.
użytek, może być bardzo potrzebny.
Tak, to
Ja.
Mogłeś posłać po mnie jakiegoś pachołka.
tego mogę chociaż wykończyć.
A mogłem, ale chciałem zobaczyć, jak sobie
Walnąłbym mu z obrotu.
Nie!
poradzisz. Czy jesteś tylko
Muszę.
Nie!
sprawny, czy również sprytny?
Ale no i muszę, no.
Zapiszę grę.
Widzisz, Wiedźminie, ja mam poważne plany.
Chyba że was podpalę i... Co ty na to?
Dobra, podpalaj.
Dalekosiężne plany zagospodarowania tego miasta.
No nie, no.
To może powinieneś zostać miejskim rajcą.
Ale tamten ma jakieś upośledzenie, on się leczy, chłopie, ze wszystkiego.
Żartujesz? Rada Miejska <laughs> to zwykłe marionetki na sznurkach poruszanych przez hierarchę Novigradu.
Dzięki.
A ostatnio też Radowida i jego łowców czarownic.
No mówiłem, że cię podpalę.
Władza pozorna mnie nie obchodzi.
A miałem tyle mikstur.
Wizjoner z ciebie.
O Boże, poryte też.
Kiedyś tak zwane wolne miasto Novigrad stanie się naprawdę wolne.
Jak masz 20, to mi wyślij z 5.
A żeby do tego doszło, trzeba wyplenić stąd zabobony.
Nie mogę.
Pierdolenie o świętości wiecznego ognia jest dobre dla dzieci.
Widać nie tylko. W czasie egzekucji wiwatowały tłumy, głównie dorośli.
No nie.
A, tłuszcza zawsze lubiła swąd palonego ludzkiego mięsa, ale ludzie kiedyś
309.
A tamtemu 303.
zrozumieją, że wieczny ogień jest tylko po to, żeby trzymać ich w ryzach.
Także on szybciej leczy niż obrażenia ten. No wchodzą.
Mówią na to miejsce zgniły gaj, ale to Novigrad jest przegniły. Witaj w ostatnim bastionie
Zachciało ci się.
No kurka wigo.
normalności.
Aha.
Kurwa, nie wal go!
Cieszę się, że ktoś taki jak ty trafił do naszego miasta, bo to kiedyś będzie nasze miasto,
Ale przecież ja nie mam obrażeń z ognia, czemu ja się leczy?
Bo on stoi w chmurze.
Geralt. Wspomnisz moje słowa.
Wasze?
Ja cię kręcę.
Powiedzmy, że moje i moich przyjaciół.
Nie, no to jest...
Używam ostatniej strzały ogniowej.
Ale to już zupełnie inna historia. A teraz zostawiam was samych, bo widzę, że właśnie tego potrzebujecie.
Nie wiem już, kurwa, co mam robić, zamrożę go.
Mam sporo rzeczy do załatwienia w mieście.
Chętnie się do ciebie przyłączę.
Nie wiem. Jeszcze takie obrażenia małe.
Co ty masz z nim za układ? Wykorzystujecie?
Raczej pozwala mi przeżyć.
Gdyby mi ktoś pół roku temu powiedział, że Triss Merigold będzie pracowała dla nowigradzkiego półświatka.
Pół roku temu.
Pani czarodziejka piękna jak zwykle. Żal się rozstawać.
Pewnie niedługo tu wrócę.
Politycy.
A ty zamiast się przymilać, oddaj mojemu przyjacielowi broń.
A pewnie, że oddam.
No ta walka nie jest za fajna.
Powiedziałem, że oddam, to oddam. Masz tu swoje klamoty.
To leczenie jest wkurzające.
Dzięki.
To masz pełną odporność na okaleczenie?
Uważaj na siebie, pani.
Chyba tak.
Novigrad to nie jest już miasto dla ciebie.
Właśnie mi Marian napisał. Zamykają naszą dawną pracę.
Całkiem?
Rozumiem, Geralt, że przybyłeś do Novigradu w jakichś ważnych sprawach.
Likwidację ogłosili i upadłość.
Ja to miałem taką podwyżkę i co?
Bardziej niż ważne. Szukam kogoś.
No i nie wiem, był królem jednej nocy.
A konkretniej?
Chodzi o dziewczynę, która jest dla mnie jak córka.
To po co mu dawali?
Ona?
<laughs> Przez to upadli.
Tutaj?
<laughs> Dali mu podwyżkę i
To niemożliwe.
Są dowody na to, że tu się zatrzymała.
upadli od razu.
Miałem nadzieję, że coś słyszałaś.
No to się opłacało.
Jesteś tu od jakiegoś czasu. Pomóż mi znaleźć jej ślad.
Ale aż tak źle? A podobno mi się poprawiało.
Pewnie. Zrobię wszystko, co się tylko da.
To się poprawiało, jak tam Rysiu zarządza, to wiesz.
Pomyślę, kto mógłby coś wiedzieć.
No jak down zarządza.
No.
Chłopie, ten koleś był upośledzony osobą.
On wymyślał, kurwa, jak MacGyver różne rzeczy, które, kurwa, nie miały prawa funkcjonować zgodnie z prawami fizyki.
I to koleś szkoły nawet nie skończył.
Jak miał 10 fakultetów zrobionych.
I po co mu te fakultety?
Witaj, Smart. Udało ci się zdobyć składniki do magicznego kadzidła, o które prosiłam?
Ale nawet jak go ponią, to i tak ma tyle kasy, że...
Niby tak, ale wystąpiły pewne, rzekłbym, komplikacje.
A ja właśnie Rysia widziałem ostatnio ten, na warsztacie jak był.
No więc idę ci ja z workiem wzdłuż kanału,
Gdzie?
Na warsztacie go widziałem.
patrzę, a tu z naprzeciwka wychodzi trzech ze Straży Świątynnej.
Tam na dworcu miast, ten, no, dworzec miasta.
Do rzeczy. Nie mamy czasu, a wiem, jak lubisz gadać.
Poczekaj, niosę worek pełen
Tam jest taki warsztat.
Jak mi młody opowiadał, jak on swojej żonie przyjechał z samochodem żony i do młodego, żeby koła tam zmienić, opony zimowe, czy jakoś tak tam było.
magikaliów, a ci idą prosto na mnie. Nie jestem strachliwy z natury, ale pot mi po dupie popłynął. Nie miałem wyjścia. Wrzuciłem worek do wody i powiedziałem, że to martwy kocur. Nie uwierzysz, ale łyknęli.
Nie, czekaj.
Nie miał zbieżności ustawionej, on miał zbieżność ustawić.
Muszę odzyskać tę paczkę, Smart. Mam zlecenie.
Coś tam było w każdym razie z układem kierowniczym.
Wrzuciłem ją do kanału. Jakby przeszukać dno, to pewnie by się znalazła.
Coś w tym stylu. I on mówi, byle jak najtaniej.
Mam ci zapłacić, a potem nurkować w lodowatej wodzie?
Młody do niego się popatrzył. A zależy panu na żonie? No tak, tak.
Ja to zrobię. Gdzie wyrzuciłeś pakunek?
No to tu się tanio nie da.
W okolicy Żurawia, przy przedostatnim mostku przed samym portem.
Nie spodziewałam się tak szaleńczego poświęcenia.
Bożeż mord.
No dobra, ale temu drugiemu zadałem obrażenia.
I tak miałem się odświeżyć. Chodźmy.
Stójcie! Słyszycie?
Kurka, no tam chłopie, no.
Przyszli po nas.
Zaczął mówić dopiero, jak zacząłem mu nakłuwać pięty.
A czemu ten drugi jest uleczony całkowicie? No nie wierzę, no.
Każdy ma jakiś swój czuły punkt.
Trzeba się na jednym skupić.
Przecież dopiero co miał milimetr życia tamten.
Ja kiedyś przesłuchiwałem maga, który nie reagował na ból. Wyrwałem mu paznokcie, miażdżyłem jaja i...
Ten u góry ma milimetr.
Ale ten co ja waliłem go ma dwa razy
A potem się okazało, że jest wrażliwy na łaskot.
Okej, Sobor, cześć.
Kurka.
Położyłem mu chrząszcza na brzuchu i przykryłem kubkiem.
Co kurka?
<laughs> Mało nie oszalał.
Co tu robić?
Tym razem nam się udało, ale lepiej wyjdźcie kanałami.
Zabij gnoja tego na dole.
Klapa jest w podłodze.
Ten u góry jest za silny.
Uważaj na siebie, Smart.
Czekaj, co ty mówiłeś, bo mi tutaj coś nie słyszałem, co gadałeś do mnie.
Zabij tego na dole.
No chłopie, już mam milimetr życia.
Zaraz się ruszy, będzie miał tyle samo.
No to po co ja mam go nawalać? Szkoda broni.
Co tam gada?
Co?
Coś gada.
Kto gadał?
No ty chyba. Bo Mario się nie odzywa. Zresztą takie echo było.
Ale nie, ja nie mogę gadać, bo ja właśnie włączyłem mikrofon.
No a jak było takie, jakby ktoś gadał w mgłę.
To nie ja.
Dobra.
Dałem ci czterolistną koniczynę pod nogami.
I co, mam go walnąć i go uleczę, zapisz go.
Wykorzystaj ją. Nie, nie wal go.
Nie walk.
To co mam robić? Idę spać.
Nie wal go.
Szkoda, że tu łóżka nie ma, bym się położył.
<laughs> Tak to nie ma. No akurat tutaj nie ma, fakt.
I co, paskudzie?
Dobra, czytuję grę.
<laughs>
Ja... Kurwa dwóch.
Ale czekaj.
To jest gorzej niż z tym trolem.
No troll był jeden.
Tutaj powinno być wyjście.
Masz pełno trolli.
Zresztą gdyby nie było Smart, by nas tu nie skierował.
Cię trolują.
Na tych ścianach musi być coś, co otwiera jakieś ukryte przejście.
O, jest. Lepsze to.
<laughs> O nie, no nie wierzę.
Czekaj, zaraz mi się skill taki fajny zregeneruje.
A co już powiedzieli, kiedy zamykają, czy co?
No nie, napisał na razie, że ten. Muszę do niego odpisać, wiesz?
Novigrad był kiedyś wolnym miastem nie tylko z nazwy.
Dlatego po masakrze w Lotulum czarodzieje przybywali tu masowo.
No i Maria na bezrobocie idzie.
A zresztą jak chcesz, to możemy już kończyć po tej walce, co nie?
Myśleli, że schronią się tu przed siepaczami Radowida, ale wpadli z deszczu pod rynnę.
No ja bym chciał to pod ziemię do końca spenetrować i skończymy.
Novigrad leży na pieniądzach, a do prowadzenia wojny potrzeba trzech rzeczy.
Bo znowu jakaś skrzynia
Okej,
Pieniędzy,
zniknie.
super.
pieniędzy i jeszcze raz pieniędzy. Smart mówił o tym miejscu. Na dnie powinna być paczka. Oczywiście, jeżeli mu się nie pomyliło.
Dotyk wampira.
Odkąd przesłuchał go Menge, cierpi na sklerozę i manię prześladowczą.
No dawaj, to mu zada obrażenia.
Aha.
Nurt musiał znieść paczkę w stronę morza.
No, nie było fajnie.
Przepłynę w kierunku portu.
Ale on i tak miał całe życie prawie.
Płyniesz ze mną?
Dzięki, może innym razem.
Ale się Madora wyleczyła, ile to kosztowało.
Nie chcesz wyprać? Wszędzie pełno zjełczałego oleju. Moim zdaniem dobrze robi na cerę.
No kurwa, nie wierzę.
Ale jak mogła taka firma, chłopie, upaść, ja tego nie czaję? Przecież to jest, chłopie, coś, co cały czas będzie trwało i to jeszcze przez długi czas, a upadnie.
Co?
Konkurencja ich wykończyła.
Tempo?
No, no.
Że jak oni nie dbali w ogóle?
Ale chłopie, no oni mieli wszystko przecież, chłopie, to do każdego.
Tak, kurwa, właściciel jeździł samochodem za 600 tysięcy.
Co kurwa?
No tak.
No. Ja chłopie, jak tamten ma Mercedesa, chłopie, tego SLS AMG.
To żeby jednym, kurwa, on miał jednego, kurwa, syn miał drugiego.
A tamten BMW TX coś tam 5 czy 6, ten najdroższy BMW drugi.
X5? A to X6.
To jeszcze kilka lat temu.
No. Same koła kosztowały chyba w 5000 jedno.
No. Ale chuj, kurwa, trzeba było wymienić jakąś pierdoloną, kurwa, uszczelkę albo wężyk w samochodzie służbowym, to nie działa.
Gdzieś.
No za drogo.
Znalazłeś paczkę, czy moczyłeś się bez sensu?
Mógłbym go walnąć ze skilla, ale nie wiem, czy mi to coś da.
Lubię sobie czasem popływać w kanałach.
A.
Próbuj.
Oprócz paru ryb, zardzewiałej kotwicy i resztek łodzi znalazłem coś takiego.
Nie wierzę, zabiłeś go.
To mój pakunek.
Jeszcze tylko dwóch.
Chyba nic nie zamokło.
Aha. Ojej, czemu mi przypominałeś o tamtym?
Kochany jest.
Chłopie, ja już po tej walce nie będę mokry.
Widzę, że jesteś w swoim żywiole.
Pamiętasz jeszcze, czym były moje żywioły?
Pół roku to nie tak znowu długo, a ja nie cierpię na sklerozę.
Microphone muted.
Ale na amnezję, owszem.
Weź jak możesz walnij mi leczenie.
Zyskałem już całą pamięć.
To dobrze. Teraz już nikt nie będzie mógł cię wykorzystać.
Później.
Ktoś mnie wykorzystał?
Chłopie, i tak nie mam co robić.
Ja?
Aha.
Nigdy tak nie uważałem.
Musi.
Co tylko...
No i jak go pokonamy?
Witaj, czarodziejko.
Witaj, Brandon.
Nie spodziewałem się, że przyjdziesz w towarzystwie.
Kurka, czemu on tam na dół wolał?
No będę go zamrażał, teleportował. Szkoda, że tu nie można przepaść teleportować.
No, to już było za łatwe.
Chociaż wtedy w lawę to było zajebiste.
Przeszkadza ci to w czymś?
Na wieczny ogień nie! Ot niewinne zdziwienie. We dwoje poradzicie sobie dwa razy szybciej.
O, no.
Trzeba było tego drugiego.
Wyglądacie na najlepszych fachowców.
Nie masz jakiegoś zwoju, nie wiem, z ogniem zajebistego?
Możecie zaczynać.
Triss, ustaliłeś warunki finansowe z panem Brandonem?
No nie mam już.
Mam dostać pełny mieszek.
Brandon i spółka to poważna firma.
Użyj na niego tego zwoju śmiertelne coś tam.
Mam największe magazyny złoża w Novigradzie.
Co, śmiertelny cios?
Tak.
Ona go nie ma. Mogę ci dać profanację.
Nie lubię, gdy kupiec używa tanich pochlebstw przed zakończeniem roboty.
No to daj.
To nie pochlebstwa. Ja tylko stwierdzam fakty.
I co, znowu nie zadziałało?
Ja też.
Nie wiem.
Ja, no 90% chłopie już 3 razy nie działało, <laughs>
I chciałbym, żebyś zapłacił z góry.
To niemożliwe.
270%.
W takim razie sam sobie wyganiaj szczury.
Nie, tego nie mogę.
Teraz już wiem, po co cię tu przyprowadziła.
Nie, ja chłopie się uczę piromancji teraz.
Ale dobrze. Macie tu pełny mieszek nowigradzkich koron.
Musimy mieć po dwa skille, musi mieć każdy z tego wszystkiego, bo inaczej
W dowód mojego zaufania.
No wiem.
Trzeba rozłożyć te kryształki w magazynie.
Mówiłem na początku.
Wszędzie tam, gdzie znajdziesz ślady szczurów.
no to jest przesrane. O, dobra, jak jest zamrożony, to mogę go nawalać.
Ja się zajmę jedną połową pomieszczenia, a ty drugą. Szukamy newralgicznych miejsc.
No nie wiem.
Wiem, gdzie newralgiczne miejsca mają mantikory, ale stada
O, dobra, idzie. Wal go.
No.
gryzoni?
Ja też wolałabym siedzieć teraz w Radzie Królewskiej, ale zabili mi króla. Szukaj szczelin, odchodów.
Ale weź go przeteleportuj, żeby w tej truciźnie jest.
A jak już porozkładamy te kadzidła, to co?
No to jak będzie stał w truciźnie, to dzięki temu się nie
Rzucę zaklęcie i szczury same wyjdą.
A bez kadzideł nie możesz tego zrobić?
wyleczy. A jak go dam gdzie indziej i zacznie krwawić, to się zacznie leczyć.
Nie chce mi się szukać szczurzych kół.
Nie marudź.
Ale wiesz, jak on zrobi ruch, to się uleczy.
Ale jest zamrożony.
To chyba odpowiednie miejsce.
A jak się odmrozi, to go zaraz znowu zamrożę.
Nie podoba mi się ten typ.
Brandon? Mnie też. Jest stanowczo za tłusty.
Wydaje mi się, że powtykałem to w każdą dziurę.
Go nawalaj.
W takim razie przygotuj się na fajerwerki sztuki magicznej.
A czemu tamten w ogóle nie atakuje?
Aktywuję kadzidło zaklęciem i będziemy mieli chwilę. No? No?
Ale niepotrzebnie go chyba tu teleportowałeś, bo
Teraz poczekamy, aż się wyniosą.
Ciekawy sposób.
on nie atakował w ogóle, a teraz będzie atakował.
Jak dotąd nie miałem szczęścia do szczurów. Kiedyś chciałem się popisać wiedźmińskimi zmysłami i zabiłem jednego widelca.
Ja cię kręcę. Coś ty zrobił.
Mistrzowski rzut. Problem w tym, że nikt tego nie zauważył, bo było kompletnie ciemno.
Wal gnoja.
Jak ci się podoba życie byłej doradczyni króla Temerii?
Ja, oni są tak odporni, że tragedia.
Pogromczyni szczurów? Nisko upadłam, co?
Czekaj, teraz będzie salwa śmierci.
Przede wszystkim cieszę się, że widzę.